Siemano, z tej strony Mendi. O, ty widziałeś, jak wygląda fajnie?
Co jest moment?
<laughs> No, mam inne okulary.
I ty masz okulary.
Nie no, musimy wrócić do mojego wyglądu, a ty, drogi widzu, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. O, mam moją maseczkę. No, drogi widzu, no właśnie, zostawiacie teraz łapki w górę, ale wiesz co, zrobimy wyścig.
No i pięknie.
No właśnie, dawaj, chodź tu. I zrobimy wyścig o łapki w górę.
No i co?
I tak, kto pierwszy dojdzie i usiądzie na jednej z tych, to się fryzury robi.
Dawaj. Mhm.
Na zielonej, o, kto usiądzie na zielonej wygrywa, a widzowie muszą zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał, dobra?
Dobra.
3, 2, 1, start! O nie, dobra.
O Boże, nie sprintowałem, kurczę.
A, nie sprintowałeś, a to na zielonym, na zielonym, na zielonym.
Zapomniałem.
Wygrałem.
A, wygrałeś dzisiaj.
<laughs>
No dzisiaj się upiekło.
Dobra, a ty widzowie może wygrali jeszcze, bo mogli zostawić łapkę w górę i subskrypcję jeszcze szybciej. Ciekawe, czy zostawili. Dobra, no i widzowie, dzisiaj kolejny dzień teorii, dlaczego fairout zniknął. Dużo osób pisało, że fairout jest chory. Ale ty chyba, Jeremi, wiesz, że fairout nie jest chory, co nie?
No nie wiem właśnie, może jest, może nie jest, w sumie sam nie wiem.
Znaczy z tego co wiem, to on chyba nie jest chory.
A, to nie jest.
No właśnie, ale jest jeszcze jedna sprawa, że dużo osób pisało na przykład, że fairout wyjechał na święta i nie może nagrywać. I w sumie to też może być prawda. Ale no nie, no już powinien być, ale to już w sumie jest po świętach, więc już wczoraj było po świętach, więc powinien być odcinek.
Też może być.
Ale z tego co wiem, co udało mi się dowiedzieć, to fairout niedługo wróci. To udało mi się, nie mogę wam powiedzieć, ale udało mi się skontaktować z Fairoutem.
O kurczę.
Tak, udało mi się skontaktować z Fairoutem i powiedział, że niedługo wróci, więc na pewno niedługo będziecie mogli się spodziewać odcinka Fairouta. Ale no, możliwe, że będzie to coś grubego, ale na razie go nie mam. Myślę gdzieś tak, że to może być tydzień przerwy, więc jeżeli ostatni odcinek będzie miał 7 dni, to fairout powróci ze zdwojoną mocą. Myślisz, że tak będzie?
No jeżeli już, to na pewno ze zdwojoną.
Na pewno, no. Dużo osób też mówi teorię, że Popcat, tak? To fairout.
A tak, tak. Jest taka teoria.
A jest taka teoria, ale no można powiedzieć, że ja nie chciałbym mówić tak albo nie, no bo to myślę, że powie wam wtedy sam fairout, jak wróci może, albo i nie. Zobaczymy. Może się znają z Popcatem. <gasps> Jak się znają z Popcatem?
Właśnie.
No właśnie. To wszystko będzie ten. No ale jak na razie to mamy Fairouta i tak, udało mi się skontaktować z Bloxim, bo ostatnio jak pokazywałem na odcinku, to jakby to powiedzieć, fairout prosił mnie, żeby był Bloxy, bo Blox miał dla niego domek. Wiesz to?
A kto to jest Bloxy?
No właśnie taka osoba, która tworzyła mi gry. Na przykład tworzyła takie szybkie gierki.
A, okej.
Takie, znaczy nie wiesz, jakieś duże te, tylko na przykład jakiś brookhaven na 100 osób, jakieś obby dla widzów, coś.
Mhm.
I fairout, pokazywałem w ostatnim odcinku, jak fairout dał mi tego screena właśnie, który był z Bloxim, który właśnie brzmiał o tym, że fairout potrzebuje jakiegoś domku.
Aha.
Tak jest, z Brookhaven. I to jest właśnie ten screening.
Aha.
Fairout do mnie pisze, czy jest Bloxy. On mówi, że mega potrzebuje domku w Brookhaven. Udało mi się skontaktować właśnie z Bloxym i z Fireoutem, ale Fireoutem nie powiem, co jeszcze ustaliliśmy i co powiedział. Ale znalazłem Bloxy'ego i zrobił tą grę u mnie na grupie.
I zrobił. Aha.
I już wam, widzowie, pokazuję tą gierkę. Jest to ta gierka, Fairout zaginął. Ona jest na mojej grupie, bo Bloxy ją przeniósł na moją grupę. I jest, zobacz sobie, masz tą gierkę, wysłałem ci też. Jest Fairout zaginął, jakaś gra Roblox made by Bloxy 0001.
Dobra, wchodzimy na nią.
Ja se kliknę join. Okej.
Ja też kliknę w takim razie. To ja wychodzę w takim razie z Brookhavena.
Tak, wychodź z Brookhavena i mamy tak, aktywnych osób 0, nikt nią nie grał jeszcze za bardzo. Jest update 18 godzin temu.
Dobra, wchodzę.
Created, w ogóle wczoraj created, okej.
O nie.
Okej, Bloxy ją zrobił na mojej grupie, go poprosiłem, żeby zdradził trochę rąbka tajemnicy i musimy to zobaczyć. Okej, jest... Ej, ty, wiesz, co mi się to przypomina? Ale strasznie mi się przypomina.
Ej.
Jedna rzecz.
To jest jak Jenna, stary. To jest jak Jenna.
No właśnie, o tym samym pierwsze co pomyślałem. Pierwsze co pomyślałem to o Jenny. Ej, dobra, trzeba wyjść. Ej, poczekaj, a tu można wejść? Tu coś kliknąć? To nie można... Ej, dobra, tu jest lampa, się przestraszyłem, dobra.
O nie.
<laughs> Okej.
Ej, ktoś dołączył do nas.
Ej, dobra, ale nie, wiesz co? Mi się to strasznie przypomina z Jenną. Idziemy zobaczyć tu. <laughs>
No ale ta górka, ale to może tutaj, ej, tutaj może będzie ten, tu może będzie fairout. Zamiast Jenny.
No właśnie. Czaisz to, ale nie, dobra, już wiem chyba, gdzie oni będą. Nie ma, wiem.
No zobaczmy.
Przecież tam była mowa w tym screenie o domku.
A, czyli on w jakimś domku ma być.
No bo ten domek to nic nie było, to my się respimy, tak? To idziemy...
Hmm.
Dobra. Jenna była w tamtym po prawym. A no zobaczymy jeszcze. Na pewno jest w którymś tym domku, 100%. No bo przecież pytał się w domku, o domek, tak?
No tak, musimy przeszukać te domki.
No to jak pytał się... Domek, dobra. I tu mamy normalnie...
Chyba że tam na górze, stary, zobacz, tam na górze może być.
Myślisz?
No, w tamtym domu, zobacz, tam jest...
Poczekaj, sprawdzimy ten po lewej najpierw.
Dobra.
Czy ten od Jenny? Nie, ten po lewej, chodź.
Ten po lewej zobaczmy najpierw może.
Poczekaj, bo tu prowadzi ścieżka, do tego nie. Ej, dobra, musimy to zobaczyć jeszcze.
Oho.
Dobra, wchodzimy.
Ha, tu jest w ogóle pusto, stary.
To jest...
Nawet w piecu też nie ma tutaj Fairouta.
Nie! Ty, wpadłem do kominka.
No dobrze, lepiej z niego wyjść, stary.
<laughs> Możesz wejść do kominka, dawaj, wejdź do kominka. Wejdź, dawaj, dawaj do kominka.
Dobra. Ło!
<laughs> Ty.
Ej, ej, ja nie mogę stąd wyjść.
Dobra, dawaj, chodź, wychodzimy stąd.
Jak ty stąd wyszedłeś?
Nie no, obróć się.
No, o, pierwsza osoba, dobra, jest, dobra.
O, uff.
Ojejku.
<laughs>
Ale wiesz co? Najbardziej... Zamykamy go, patrz, zamykamy go.
Ej, dobra, dawaj, dawaj, no. <laughs> No nie zamknąłeś tam kogoś.
O, dobra. <laughs> Ej, najbardziej wydaje mi się może to ten jednak będzie. Zobacz, przecież ten nie ma jako jedynej ścieżki, a w tamtym była Jenna. Czy idziemy najpierw do tamtego?
O, ej, coś tu jest w środku. Coś, a tutaj stary jest coś, a nie, nie widzę tutaj nic w środku, w sumie chyba nie ma.
Tam jest
Tylko jest jakiś ogień zielony.
zielone ognie, no to nie ma, ale to tu musi być. Tam jest tylko ogień zielony. To tu musi coś być.
A tutaj w ogóle z tego, z komina jakiś ogień leci.
Nie, no to dym, no to pali się przecież, tak?
Znaczy dym, przepraszam.
No to musimy to sprawdzić, tak?
Też tutaj.
Nie.
Zobacz, stary, też tutaj nic nie ma.
Tu nic nie ma. To chyba w ten zielony ogień tam trzeba wejść, chodź zobaczymy to. No chyba tak.
No weź, może być.
No nie, no bo <laughs> myślałem, że będzie tam gdzie Jenna, bo tam ostatnio Jenna była, co nie? W tym.
No tak.
Albo tam jeszcze w jeziorze, no nie wiem, no wejdziemy do tego, chodź. W ogóle zobacz, ten jest tylko jedyny przykuty deskami, widzisz?
No właśnie, on jest zabudowany cały dechami. Musimy stary jakoś wejść w ogóle, dawaj.
Okej, ej, dobra, tu jest ogień, wchodzę do niego.
What? Jest!
Ty, kominek coś jest? Nie.
Nie ma nic.
O nie, nie wyjdę stąd.
<laughs> Dawaj, stary, uda ci się.
O jest, dobra. Ty, poczekaj, coś tu jest, Jeremi, chodź tu.
Co tu jest?
Znowu znajdź coś tu, znajdź sekret.
Tutaj!
No właśnie, ty, idziemy tam?
No ale tak tu... O, a, jestem gdzieś!
Co tu się dzieje?
O, zobacz! To jest fairout Sajmon... I ty tu jesteś, Mendi! Co ty tu robisz?
Co tu się dzieje? Ile tu jest książek? Czekaj, tu jest jakaś kartka.
To jest kartka na górze, stary.
Pomysły na odcinki. Ty, patrz. Brookhaven zalało tsunami. Jailbreak płonie. 3.
To jest, stary, to jest jakieś dziwne w ogóle. Może pod spodem jest coś nie...
Ej, to są pomysły na odcinki Fairouta.
No, tutaj są faktycznie, to jest też taka kartka, zobacz. I tutaj w ogóle... O...
A tutaj co jest? GG, znalazłeś sekret. Ale tu wychodzi na to, że to są pomysły Fairouta na odcinki. I to jest jedna kartka.
No, stary, co to w ogóle...
I to są... Co tu się wyprawia w ogóle?
Nie, stary, to jest jakieś dziwne, wiesz?
Dobra, to jest fairout, Sajmon i ja.
A tu jesteś ty jeszcze, stary.
No, jesteśmy w trójkę. Co tu w ogóle się wyprawia, to ja nie wiem. Coś tu jeszcze jest z tyłu? Nie. To jest tylko...
Na razie tutaj nic nie widać. A może tu jest jakieś więcej sekretów w ogóle tutaj gdzieś?
No nie wiem, ale no, to jest naprawdę mega dziwne w ogóle, że okej, a w ogóle co ja tu robię jeszcze?
Bo ty tutaj siedzisz i się tak wpatrujecie w siebie, zobacz, tak się wpatrujecie tutaj.
No, czyli co, wychodzi na to, że tutaj te wszystkie pomysły do odcinki tutaj fairout ustala pewnie z Simonem, będzie nagrywał.
Mhm.
No ciekawe. Sajmon w ogóle widziałeś? Patrz na to, weź to zabierz Simonowi. Widziałeś ten łańcuszek złoty?
To.
<laughs> Z diamentami?
Nie.
<laughs> Zobacz.
Jest jakiś łańcuszek?
No na szyi, zobacz.
A faktycznie jest coś.
Co to jest, Sajmon?
A nie, nie mogę zabrać.
Ej, trzeba się skontaktować z Simonem i się spytać, co on tam robi z tym łańcuszkiem.
Skąd go ma w ogóle?
<laughs> Skąd go ma?
Co to jest za łańcuszek?
Takie, i tu można wyjść jeszcze. Dawaj, wychodzimy.
Aha, faktycznie.
Ej, no idealnie. Dobra, drodzy widzowie, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, to zobaczymy, co więcej na tej grze się pojawi, co jeszcze fairout ukrywał. Zobaczymy, więc na razie dziękuję. Do następnego odcinka, a link do gry macie w opisie. Na razie!
To.